Praca lekarza to praca sapera. Musimy przeprowadzić pacjenta przez ten chory system ochrony zdrowia, żeby mógł on później cieszyć się pełnym zdrowiem. Jestem ginekologiem położnikiem. Pracuję głównie z pacjentkami onkologicznymi. Wiele razy spotykamy się u mnie w gabinecie z pacjentkami z trudną decyzją. Decyzją o tym, że diagnozujemy chorobę nowotworową. Chcemy, żeby Państwa obsługa w gabinecie lekarskim była jak najlepsza, żeby diagnostyka była jak najbliżej domu, a leczenie w wyspecjalizowanym ośrodku. Zależy nam na tym, żeby to się wszystko odbywało w skoordynowany sposób. Niestety dzisiaj to nie wygląda tak kolorowo. Panie są zmuszane do jeżdżenia do wybranych ośrodków diagnostycznych i tam robienia badania. Zależy nam na tym, żeby odbywało się to jak najbliżej waszego domu, a leczenie, a leczenie to specjalistyczne w wybranych ośrodkach. Też tego chcemy, drogie panie, bo wasz komfort jest dla nas najważniejszy. Jestem lekarzem, jestem człowiekiem, nie jestem systemem.